Z racji z tego, że pojebało mnie i muszę jakoś mieć na baczności, to mała Kasia będzie z nami dzisiaj streamować. Proszę bardzo, tu jest, poznajcie małą Kasię. Cześć chłopaki! No i dobra, mała Kasia będzie tutaj ze mną, żebym się po prostu nie bał. Może nie wiem, eksplorujemy chatki czy nie? Są chrząszcze, nie... Dobra, chyba nie eksplorujemy chatek. Czemu Gomez siedzi pod oknem? Halo, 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 co tu się dzieje? On nigdy nie staje ze swojego sracza zagłady. Gdzie jest pochodnia? Hu, hu. Ej, patrzcie tu! Gdzie jest pochodnia? Na pewno mnie żaden jumpscare nie zaskoczy. Nikt mnie za ścianą nie zaskoczy. Bo ja znam triki. To oczywiste, że kurwa wejdę na ten... Ja pierdolę! Zginął tydzień czasu! No kurwa w magazynie siedzi! No kto by pomyślał? Siema Diego!
Już nie żyjesz. Tylko jeszcze o tym nie wiesz.
List do Wiktora. Tylko czekajcie, bo ja bym wolał bez tej muzyki w sumie. Bo nic nie będziecie mnie słyszeć. Chyba że sama ucichnie. Świstak kurwa siedzi na stole! <laughs> Puh, kurwa. To co idzie? Ja pierdolę! Na pewno mnie żaden jumpscare nie zaskoczy. No co jest? No wpierdol coś!
Czemu mnie obudziłeś?
No wracaj tu, ty geju! No co to za Spider-Man? Patrz tu, jak mnie zrobił! Nie no kurwa, zaraz mnie szlak... Chodź tu. Kurwa mać, wracaj tu. <laughs> No ciemno jest! <laughs> Chodź tu.
Schowaj broń.
Kurwa, mało jedna. Mięczaku jebany. Nieznany amulet. Amulet, który Wiktor dostał od magnata. Chroni przed bronią trzydzieści. Wow. O kurwa, tego się nie spodziewałem. Jeszcze to w ogóle jakiś mocarz jest. Weź mu mieć? Ty w sumie... No kto by pomyślał? No na pewno nie Kajma.
Zakłócasz mój odpoczynek.
Chyba mamy amulecik. W ogóle mogę sobie chyba go założyć, nie? No nie, no nie. Nie, no nie. No nie. Ktoś mówi w prawo, ktoś mówi w lewo, ktoś mówi... Nie wiem. Po prostu szukam. Odwróć się plecami do chaty i na prawo odrobinę. Czyli mam iść w tamtą stronę, tak? No to idę. O kurwa! O nie, rób tak więcej! No bo skoro oni nam się już nie przydadzą, to musimy ich pobić. O! I takie coś widziałem. I takie coś widziałem. Teraz mamy eliksiry. Możemy iść. Proszę bardzo. Cyk. Elegancko. Eliksirki są? Są. Krew. O kurde. Gin pedale. O. Serio Gordon jest kurwa y, pełzaczem?
Wow, mnie wyjebało. Wyjebało mnie z papci aż. No i chuj, potężny crash, kurwa, pod koniec giereczki. No nie! <laughs> Tu, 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 tu. Co wam powiem? Wiecie co? I gówno. Puh, kurwa. I na razie, cześć.